Siema moi drodzy, z tej strony Seba z kanału SeBa Gaming. Dzisiaj kolejny odcinek z Hero Zero. Nie jest jakiś to fantastyczny odcinek, ponieważ tak jak widzicie, no brakuje nam 5 mrówek do odblokowania. Tutaj sobie jakieś walki drużynowe zrobimy, a to trochę rozbudujemy kryjóweczkę, no bo... A i wezwiemy jakąś drużynę na pojedynek, więc no... Ten odcinek już wczoraj nagrywałem, więc dzisiaj go publikuję. Tak jak widzicie, o, tutaj trochę kryjówkę ulepszymy, coś tam zobaczymy. Na razie więcej przegranych niż wygranych, ale mam nadzieję, że to się zmieni, moi drodzy. No i cóż, no odcinek, powiem tak, z tej gry, co bo może będzie co 2 dni, ponieważ no 27 poziom już wbity, do 30 poziomu brakuje, no tak naprawdę trzy poziomy, tak, żeby coś tam wam pokazać, jak wygląda od 30 poziomu, więc no tutaj sobie rozbudujemy trochę te pomieszczenia, żeby to i tego kleju nam trochę wpadło, super kleju i super zeronitu, więc moi drodzy, no tak jak widzicie, trochę postać już mam ulepszoną, wszystko można powiedzieć epickie, gdzieś tam jakieś no zwyczajne, niezwyczajne, no ale wiecie. Mamy od 20 poziomu, mamy i pralkę, i no, maszynę do szycia, więc no i tutaj te zadania widzicie, 10, 17 minut, 4 minuty, więc o, plugawe śródmieście, typ zanieczyszczający środowisko. A, i 50 odbytych pojedynków, więc na razie w tym odcinku, moi drodzy, tą energię, co oni dają, wystarczyło mi na 5 pojedynków, tak. Akurat nie wiem, czy z tym eventem się wyrobimy, bo no widzicie, jesteśmy też w stanie pokonać na 32 poziomie czy ten osobę, więc no całkiem, całkiem.
Gdzieś mniej więcej, wiecie, no szanse są wyrównane. Im większy poziom, tym przeciwnicy też są mocniejsi. Musicie zwrócić na to uwagę, więc najlepiej sobie robić te treningi, nie treningi i po prostu wymaksować swoją postać, maksować postać, no i później, no co, no tak jak widzicie, możemy pojedynki, możemy też w lidze grać, więc na razie znajduję się w trzeciej lidze, więc jest dobrze. A żeby wyjść z trzeciej ligi, trzeba mieć 49 punktów. Tylko że za wygraną macie na przykład, wiecie, dostajecie punkty ligowe, ale za przegraną odejmują wam te punkty ligowe, więc to jest tak hop siup. Teraz dostaliśmy 16 punktów, więc łącznie mamy 21 na 49. No tutaj misje czasowe. Chcę po prostu z tego, jak już kiedyś tam mówiłem, widzę, że ta seria fajnie się przyjęła na tym kanale, jakieś tam wyświetlenia to robi. Więc następny odcinek będzie, moi drodzy, jak już będę miał 30 poziom. Chcę dobić do 30 poziomu. I zobaczymy, co od 30 poziomu nas tam czeka. Teraz jeszcze sobie trochę, wiecie, pójdziemy na siłownię, trochę trening, cardio. Wiecie, o co chodzi, żeby ta siła też jeszcze była. No i oczywiście tutaj też te są mrówki eventowe, jak to się nazywa. Ja to tak nazywam. No i postęp w treningu, widzicie. Jakoś idzie. No, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeżeli chodzi o jutrzejszy, czy tam sobotni, czy niedzielny odcinek, no to nie wiem, na pewno będę chciał jutro nagrać trasę z Eurotracka.
No i później, jeżeli się uda odpalić ten MultiEmu czy Memu, czyli emulator Androida, to chciałbym przedstawić w sobotę czy tam w niedzielę tą gierkę, to co mówiłem w poprzednim odcinku. No ale to zobaczymy. O, gdzie jest Lucy? Odgrodzone od śródmieścia wznoszą się kominy fabryki kremowych babeczek. To do tego miejsca została uprowadzona córka, a jednym powodem była demonstracja przeciwko podatkowi od cukru. No więc widzicie, no w grze też są czasy, które są teraz, tak? Co miesiąc temu, czy niecały miesiąc temu, czy jakoś w tym roku weszedł ten podatek cukrowy, więc programiści chyba już dawno wiedzieli, że takie coś wejdzie. Nie no, to taki joke, ale no widzicie, podatek cukrowy, a teraz żyjemy, że cola kosztuje, wyskoczyła do góry przez ten podatek i wszystkie napoje, które mają cukier w sobie, też skoczyły do góry, więc sami możecie zauważyć. No i tutaj widzicie, no zajmiemy się produkcją tych nanorobotów, czy co to tam jest. I więc mówię, dzisiaj, jeżeli to widzicie, to jest czwartek, na piątek pewnie będzie Eurotruck, na sobotę zobaczymy, jeżeli uda mi się wbić 30 poziom, no to w sobotę będzie Hero Zero, a na przykład w niedzielę będzie, moi drodzy, no ta gra na Androida, zobaczymy, czy nam pójdzie. No więc, moi drodzy, tak to wygląda. Takie są plany, zobaczymy, co nam to przyniesie. I zapraszam Was do dołączenia do mojej drużyny, czy jakoś wpiszcie w komentarzach nick swój na przykład w tej grze, to dodam jako znajomego, więc można powiedzieć, że będziecie na odcinku, tak? Tutaj o, gdzie są te plusiki, dodaj znajomego, więc jeżeli zostawicie mi w komentarzu najlepiej nick, który macie w grze, to na pewno Was wyszukam i dodam, moi drodzy. No więc lecimy dalej. No te 50 pojedynków, no to powiem Wam, ciężko będzie uzyskać. Wiadomo, że te eventy są jakoś czasowo, tak? W czasie rozłożone. No tylko wiadomo, pewnie gra jest nastawiona na to, żeby wydawać te oponki. Na razie mam ich 6, nie będę dokupywał, więc No i tutaj widzicie, możemy sobie dodawać też, jeżeli chodzi o naszą kryjówkę, ten dach, podłoże, czy też inne tutaj rzeczy, udogodnienia, żeby atrakcyjnie to jakoś wyglądało. Więc mówię, no dzisiaj taki odcineczek trochę luźny, luzikowaty. No bo nie ma za bardzo, moi drodzy, tutaj żadnych, ale to żadnych, no ciekawych rzeczy, tak, do robienia. Jeszcze jakby były inne, nie wiem, typu różne rzeczy, a nie tylko misja, kryjówka, zadania nadzwyczajne czy specjalne i walki tak drużynowe, więc no nie wiem, coś powinni wymyśleć jeszcze. Ale i tak się czasami przyjemnie gra, jak się odpali wieczorkiem, wiecie, o co chodzi, giereczkę. Tu gdzieś muzyka w tle gra, wiecie, o co chodzi i sobie robicie te zadanka, misje poboczne. No, trochę rozbudowujemy, trochę walki, widzicie, tutaj mamy zaatakuj przeciwnika na... Ja mam 27 poziom, on ma 32 i ma lepszy kebab removal. Aha, removal, no. Ma lepszą tą obronę, więc widzicie, ma więcej punktów tych obrony, aczkolwiek jeżeli fajnie to rozplanujecie, czyli macie na przykład 3 atak boty, to po prostu jest szansa, że go po prostu pokonamy, tak? Jeżeli mamy te atak boty, więc No, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Krótki, ale jest. To subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, piszcie w komentarzach swoje niki, to jeżeli ten, to Was dodam. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku z jakiejś gry przeglądarkowej. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się w następnym odcinku. Hej!